Cześć, witajcie bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku powiem wam, jaką cenę mają teraz, jeżeli chcecie tradować pety wielkanocne, a mianowicie jeden pet, którego na pewno byście chcieli wiedzieć cenę, The Easter Bunny, czyli jest to ta najnowsza legenda z wielkanocnego update'u, która jest dropiona z, z tych jajek drugi, trzeciego i czwartego, no trzeciego i czwartego tieru, nawet czasami z drugiego jajka tieru. I no nie jest to jakby zbyt mocna legenda, natomiast pod względem oczywiście obrażeń. I jakie są ceny tej legendy? Już wam mówię. Jak widzicie na ekranie, normalna legenda kosztuje trzydzieści milionów, złota sto milionów, w wersji Rainbow to jest trzysta milionów i Dark Matter to jest siedemset milionów, czyli tak mniej więcej cena oscyluje tych, tych, tych petów. Jak widzicie, ja mam cztery, sześć, osiem, dziesięć tych petów, więc mógłbym zrobić od biedy dwie, dwa, dwie złote wersje, ale no nie chcę tego robić, przynajmniej na razie. Jeżeli przejdziemy sobie, tak wydaje mi się, że cena wzrośnie. Cena wzrośnie zdecydowanie tych petów. Pewnie te pety zwykłe czy epiki są oczywiście tańsze, mniej kosztują. Natomiast jak widzicie, ja sobie przerabiam na wersję Dark Matter te pety. Trochę już ich tutaj mam. No oczywiście będę starał się zrobić więcej po to, żeby... No i mam dużo ich tutaj nafarmionych. Tylko szczerze mówiąc, no potem sobie to najwyżej dam do banku. No i będę polował na Dark Matter też legendę. No, mam nadzieję, że się uda. Nawet jakbym miał legendę w wersji Rainbow, tak jak tutaj Pastel Corgi. Tu jest, patrzcie, w wersji Rainbow, czyli ja już mogę zrobić z tego Dark Matter i będzie już od razu droższa ta legenda, więc ona podro- jeszcze będzie droższa, więc już, już tam biznesmen Brot trochę zarobi. Tyle z mojej strony. Dajcie znać, czy chcecie więcej filmów z cenami pe- petów.